Mam cztery wątki, będę tutaj patrzyła, żeby się wszystkie one zmieściły. Ale najpierw chcę zacząć od pewnego przypomnienia, czy nawet dwóch przypomnień. Jest rzeczą jasną, że my, żeby snuć rozważania, czy to teoretyczne, czy jakiekolwiek inne, potrzebujemy uproszczeń i uogólnień, ale nie wolno nam zapominać, że to są właśnie tylko generalizacje. I stąd moje przypomnienia. Chcę przypomnieć, że Platforma Obywatelska powstała w 2001 roku, czyli grubo po pierwszym okresie transformacji, tak jak tutaj była ona definiowana. Bardzo podobnie PiS, oczywiście Porozumienie Centrum istniało od 1990 roku, natomiast na bazie Porozumienia Centrum PiS też wszedł na scenę polityczną. Chyba to był 2001 rok, ale nie dam sobie za to uciąć głowy, ale mniej więcej w tym czasie. Czyli powiedziałabym stosunkowo późno i po wielu bardzo istotnych wydarzeniach, o których powinniśmy pamiętać, również o aktorach, którzy już dzisiaj nie istnieją. Kto z Państwa pamięta, ile było partii w pierwszym polskim Sejmie wybranym, znaczy nie kontraktowym, łącznie z 20, bardzo, bardzo dobrze, dziękuję, łącznie z Polską Partią Przyjaciół Piwa i innymi. Potem się podzieliła na dwie, na jasne i na ciemne, wszystko jedno, ale generalnie rzecz biorąc chcę powiedzieć, że sama historia tego, jak powstały i doszły do głosu i stały się największymi partiami te dwie partie, jest bardzo ciekawym pytaniem. Jest rzeczą oczywistą, że tutaj ogromną rolę odegrała też niesławna klęska SLD po aferze Rywina, którą też wszyscy pamiętamy i tak dalej. Więc bardzo wiele się działo, co tworzyło pole dla pojawienia się tych dwóch partii. Chcę też przypomnieć, że idealistyczne i wspaniałe pierwsze reformy rządu mazowieckiego i nie tylko, czyli reforma samorządowa Regulskiego, ale również próba odtworzenia korpusu służby cywilnej z powstaniem KSAP-u i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to właściwie zostało za rządów SLD zmarnowane. Jeżeli dzisiaj mówimy o problemach państwa, to te problemy z państwem zaczęły się w moim odczuciu właśnie wtedy, ponieważ to Leszek Miller uczynił wyłom w tej zasadzie konkursów na stanowiska w administracji publicznej i to oczywiście spowodowało przewagę czynnika politycznego nad czynnikiem profesjonalnym w polskim państwie ze wszystkimi tego konsekwencjami dla jakości zarządzania, dla wdrażania strategii, dla szacunku dla strategii i tak dalej. To jest pierwsze przypomnienie, żebyśmy pamiętali o tym, że i Platforma, i PiS są dziećmi pewnej historii.
I że nie zrozumiemy tego, kim są i co się z nimi działo, bez uświadomienia sobie tego pola, na którym był nie tylko Rywin, nie tylko Wałęsa, ale nawet zapomniany już dzisiaj Stan Tymiński ze swoją czarną teczką. Drugie przypomnienie, też związane z generalizacją, dotyczy społeczeństwa. Bardzo lekko nam się mówi polskie społeczeństwo, ale oczywiście musimy pamiętać o tym, że jest to ponad 38 milionów ludzi, że w międzyczasie zmieniały się pokolenia, że jest to różnorodna mozaika bardzo różnych ludzi i wszelkie uogólnienia dotyczące społeczeństwa polskiego są niezwykle ryzykowne. Są to bardzo różne grupy, bardzo różne środowiska i tak dalej. Więc zanim powiemy polskie społeczeństwo coś albo że jest podzielone, to postarajmy się sobie przypomnieć, o czym mówimy, tak, jaki jest zakres tego twierdzenia i tak dalej. Teraz kolejna rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna, to jest to, że oczywiście też dzisiaj była o tym mowa, partie polityczne konstruują elektoraty, prawda? Jest to świadoma działalność, kiedy się identyfikuje najbardziej obiecującą grupę docelową. No taką grupą na przykład mogą być emeryci, wiadomo, że oni stanowią w grupie wyborców 23% bodaj, więc jest to bardzo łakomy kąsek, a do tego jako starsze pokolenie są bardzo karni i frekwencja w tej grupie jest najwyższa. Nie chcę się wdawać w szczegóły, chodzi mi tylko o to, że partie polityczne stają się rzecznikami istnienia swoich elektoratów. I te elektoraty opowiadają i opisują i przypisują im pewne cechy, jak również przypisują pewne cechy elektoratowi opozycyjnemu czy też obcemu. I jeżeli Łukasz Pawłowski powiedział bardzo słusznie, że jednakowoż nawet twardy elektorat PiS-u nie jest do końca sformatowany, to nie jest to przypadkiem, dlatego że ten elektorat razem ze swoimi etykietami w rodzaju ciemnogród, moherowe berety albo wprost przeciwnie, obrońcy wiary i tak dalej, on jest pewną konstrukcją, która służy temu, żeby ich mobilizować, czy też, jak ktoś pięknie powiedział, mocno przytulić do piersi, żeby nam przypadkiem nie uciekli w dniu wyborów. Więc partie stają się rzecznikami istnienia tych różnych grup ludzi, ich motywacji i tak dalej. Być może, prawda, być może jest tak, że część ludzi zaczyna się identyfikować z tymi etykietami, jak duża część to nie wiadomo, ale pamiętajmy o tym, że cały czas jest to raczej pewien proces formowania i nazywania, a nie jakieś odkrywanie istniejącej rzeczywistości. Próbuję powiedzieć, że jest to pewien proces, tak?
Gdzie z jednej strony proces, który jest też psychologicznie jakby bardzo ciekawy, dlatego że proszę zwrócić uwagę, jak my mówimy o tych, co szukają zakorzenienia, że są zagubieni, zalęknieni, poszukują ram, są niesamodzielni, prawda, i tak dalej, to jedyna rzecz, jedyny sposób, w jaki mogę na to zareagować, to jest po prostu się okropnie wkurzyć. Taka kwalifikacja mojej osoby powoduje u mnie natychmiast pojawienie się słynnego dysonansu poznawczego. Słucham? U ciebie, tak. U innych być może nie, ale generalnie rzecz biorąc, no chcę powiedzieć, że w psychologii procesy i mechanizmy etykietowania są bardzo dobrze opisane i wiadomo, że jeżeli o kimś źle mówimy, to ma to konsekwencje dla tożsamości, dla postaw, dla zachowań i tak dalej. Więc musimy o tym pamiętać. No i bardzo podobnie jak opowiadamy o drugiej stronie, że są cyniczni, egoistyczni, nie mają żadnych wartości, rozkradają majątek narodowy, no to ten. Więc generalnie rzecz biorąc, wszystkie próby przekonania tych drugich, że nie mają racji, są kontrproduktywne, ponieważ tylko ich umacniamy, więc jakby tutaj mamy do czynienia z takim zapętleniem się. Więc moja główna teza jest taka, że ja wcale nie jestem pewna, czy te dwie grupy istnieją, do jakiego stopnia istnieją, jak bardzo są liczne i czy rzeczywiście pozostają w stanie konfrontacji. Oczywiście wszyscy znamy opowieści o kłótniach rodzinnych, ale jak wiele ich było, czy rzeczywiście na tym podłożu, czy na jakimś innym, to tego nie wiadomo. Konflikty i podziały zawsze są, ludzie się między sobą różnią, to jest całkowicie oczywiste. I bardzo jest łatwo nałożyć na te konflikty pewien dodatkowy wymiar i go nazwać, prawda? I być może to też w ten sposób działa. I teraz chcę powiedzieć tak, kiedy zobaczyłam tytuł sesji, w której mam występować, to zaczęłam się zastanawiać, gdzie jestem ja. Tu jest emancypacja, tu jest zakorzenienie. No, z jednej strony poszukuję zakorzenienia, prawda? Są dla mnie ważne więzi rodzinne, moje dzieci, moja mama, więc jakby no gdzieś ten. Z drugiej strony no nie czuję się zniewolona przez te struktury, które są dla mnie istotnym źródłem zakorzenienia. I pomyślałam sobie, że poza, a nawiązując trochę do tego, o czym mówił profesor Czapliński, są nie tylko wspólne dziury, ale też pewne wspólne przestrzenie. Bo ja bym powiedziała, że taką kategorią, do której bym dążyła, żeby opisać samą siebie, jest autonomia, prawda? Czyli właśnie nie to, że się emancypuję albo że szukam zakorzenienia, tylko że poszukuję swojej drogi, powiedzmy.
I teraz, żeby odpowiedzieć już na to pytanie, czy te dwie grupy, które coraz bardziej jakby krystalizujemy i o nich opowiadamy, mówimy, że się kłócą, że to w ogóle już niedługo się naprawdę dojdzie do wojny domowej i tak dalej, i tak dalej. I pytanie brzmiało, czy to jest wieczna konfrontacja, tak? Jakoś tak brzmiało, czy permanentna konfrontacja, czy szanse syntezy. Ja bym powiedziała, że to zależy od tego, co my sami zrobimy. Czy my będziemy nadal opowiadać ludziom ten konfrontacyjny obraz, czy też będziemy pracować nad tym, żeby się wzajemnie zrozumieli. Ostatnie zdanie i ostatnie moje doświadczenie jest takie, że no, po dużej pracy w mojej wspólnocie mieszkaniowej udało się doprowadzić do sytuacji, że właściciele dużych mieszkań i właściciele małych mieszkań no, zrozumieli, że mają pewne wspólne interesy, ale to tylko dlatego, że została wykonana przez grupę ludzi dobrej woli duża praca, żeby oni się usłyszeli, żeby podzielili się swoimi doświadczeniami. I takiej pracy potrzebujemy, a nie ciągłego jakby podsycania tego konfliktu i dorabiania kolejnych gąb naszym przeciwnikom, niezależnie od tego, czy to jest, prawda, po której stronie ten przeciwnik jest. Więc ja bym apelowała o to, żeby nie generalizować i żeby zastanowić się nad tym, jak możemy pracować z ludźmi, żeby zrozumieli, że tak naprawdę ta permanentna konfrontacja jest pewnym instrumentem politycznym, o którym mówiła pani profesor, prawda? I że tak naprawdę to jest to, co ciągle mówię mojej mamie, która jest starej daty i się bardzo wszystkim przejmuje. Mówię, mamo, im dokładnie o to chodzi, żebyś właśnie się tak zajeżyła i tak zaperzyła i po prostu nie daj się w to wpuścić. To ja dziękuję.